Cześć, z tej strony Piotrek z Przymierza Miłosierdzia w Toruniu. Dzisiaj będziemy rozważali fragment Ewangelii z Ewangelii według świętego Łukasza. Będzie to fragment o tym, jak Pan Jezus po raz kolejny już po zmartwychwstaniu objawia się uczniom. Ale zanim przejdziemy do czytania i rozważania Ewangelii, pomódlmy się do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, przyjdź i napełnij nas sobą. Uwielbiamy Cię i wychwalamy Cię, Duchu Święty, bo Ty codziennie nam się objawiasz. Ty codziennie objawiasz się w naszym życiu. Prosimy Cię, przyjdź i napełnij nas swoim błogosławieństwem, abyśmy mogli je zanieść do każdego miejsca naszego życia, do każdego miejsca, w którym dzisiaj, w tym dniu będziemy. Przyjdź, Duchu Święty. A teraz wysłuchajmy fragmentu Ewangelii. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Ten fragment Ewangelii jest pięknym przykładem na to, jak nie potrafimy uwierzyć w rzeczy, w sprawy, w sytuacje, które wymykają się naszemu umysłowi, wymykają się naszym zmysłom, wymykają się naszej wierze. I patrząc na apostołów, którzy przez długi czas chodzili z Panem Jezusem, którzy słuchali Jego nauczania, widzieli znaki, które dawał, widzieli cuda, które czynił i wiedzieli, że Pan Jezus musi umrzeć i potem zmartwychwstanie, to mimo to nie wierzyli w to. O czym świadczy ten fragment, gdzie oni po raz kolejny są tak bardzo zaskoczeni, gdy Pan Jezus przychodzi do nich po zmartwychwstaniu. I nawet są tak bardzo zaskoczeni w momencie, kiedy się cieszą z tego, że On do nich przyszedł. Ale zobaczcie, co Pan Jezus robi, gdy widzi, że oni dalej nie mogą uwierzyć w to, że On jest z nimi. Prosi ich o rybę i ją zjada. Czyli daje im taki naprawdę bardzo bezpośredni znak tego, że to On to On, że On tu jest z ciałem i krwią i z kośćmi. I myślę, że dzisiaj powinniśmy na chwilę usiąść i zastanowić się, w jaki to właśnie tak bardzo bezpośredni sposób przychodzi i objawia się w naszym życiu Pan Jezus. Pewnie każdego dnia będziemy mogli znaleźć taki przykład, ale żeby się udało chociaż ten jeden. Tego Wam serdecznie życzę i życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.